Witam. Dziś powracam do ołówków i będą dwa ołówki niemieckiej firmy Staedtler. Pierwszy to oczywiście ołówek automatyczny Premium TRX, tak się nazywa. I jeszcze sprzedawany w takim właśnie śmiesznym etui. Northern Skies Blue, tak ma nazwę ten kolor. Jest to anodyzowane aluminium i bardzo pięknie anodyzowane. Tu naprawdę i w dotyku, i w wyglądzie ten błękit super się prezentuje. Klips jest dość giętki, logo firmy mamy na górze. No i tutaj ta końcówka w kolorze srebrnym. Gdyby się coś tu połamało, to wyciągamy i przepychamy tam tę zatkaną prowadnicę, gdyby się taka pojawiła. A to wnętrzności, automat podający grafit w środku i tu wyjątkowo trzeba to wszystko wyjąć, żeby uzupełnić grafit. Dość, powiedzieć można, skomplikowana procedura. A co dziwne, z ołówkiem nie było żadnej instrukcji obsługi w żadnym języku. W związku z tym trochę się nagłowiłem, gdzie co się tutaj w tym ołówku wykonuje. Bardzo elegancko je się prezentuje, świetne wykonanie. Mnie się bardzo ten projekt podoba wizualnie i trzyma się go w ręce bardzo dobrze. A aktywuje się grafit pokręcając tutaj tą końcówką, a żeby go schować, trzeba przekręcić końcówkę w odwrotną stronę i to metodą prób i błędów doszedłem, bo tak jak mówię, instrukcji nie uświadczysz przy tym przedmiocie. Natomiast jest bardzo niewiele także informacji na stronie Staedtlera, tylko że coś takiego jest. Dla mnie świetnie wyważony. Ta część po zdjęciu mamy gumkę. Niestety jest tak głęboko osadzona, że mnie się nie udało jej wyjąć. Środek ciężkości w tym miejscu, ale tu go opieram i ołówek świetnie się rozkłada w dłoni. To jest grafit 0,7 mm, a więc trochę grubszy niż te najczęściej spotykane, ale mnie bardzo dobrze się nim pisze. Tak jak mówię tutaj, obsługa tego ołówka może skomplikowana, ale przyjemność pisania doskonała. Przekrój taki trójkątny, więc doskonale się go w palcach trzyma. Ta faktura jest taka lekko matowa, w związku z tym on się na pewno nie suwa w palcach przy pisaniu. Nie mam pojęcia, jaki grafit w środku tutaj włożono. Wydaje mi się, że to jest HB albo B, tak gdzieś mniej więcej. Tak więc to na tyle Kilka słów o tym pierwszym ołówku. Jeszcze wymiary: 14 cm 1 mm długości, a waży 20 gramów, no 21. Natomiast porównam go dzisiaj z drugim produktem tej samej firmy. To słynna seria 925, tutaj z końcówką 0,3, czyli w środku mamy grafit 0,3 mm. Mamy także wszystko zrobione z aluminium. Ten ołówek jest także w kilku wersjach kolorystycznych. Stalowy, bardzo prościutki klips. Część z tej strony zdejmowalna ma oznaczenie właśnie grubości grafitu, jaki jest w środku. Po zdjęciu tej końcówki mamy gumkę z takim przepychadłem, jeśli się coś tam nam zapcha w końcówce. No i tutaj uzupełniamy grafity prościej niż w poprzednim modelu. Takie oznaczenie tutaj jest oczywiście na korpusie końcowe 0,3, to grubość także i grafitu. Dość twardy klips. Tutaj oznaczenie, którym możemy sobie zaznaczyć, jakiej twardości mamy grafit w środku. Po prostu należy tę część karbowaną odkręcić, ustawić właściwe oznaczenie i dokręcić. I to się trzyma. Natomiast jeśli mamy jakiś tam połamany grafit w tej końcówce, to sobie to odkręcamy i tym drucikiem przepychamy. Jak tutaj widać, z mosiądzu zrobiona końcówka, a więc metalowa. Tak to wszystko właściwie wygląda. Wszystkie części tego ołówka się tak prezentują. Grafit wysuwamy takimi drobnymi kroczkami, gdzieś mniej więcej pół milimetra przyciśnięcie. No i tak jak mówiłem, to mamy grubość 0,3 mm, a więc mnie się świetnie takimi ołówkami pisze albo rysuje, bo zawsze można powiedzieć są ostre, bo ta średnica grafitu nie wymaga manipulacji, żeby osiągnąć właściwą grubość. Za to szybko się ściera. 14 cm i 3 mm długości ma ten ołówek i waży 16 gramów. Bardzo dobrze trzyma się go w ręce przez tę część tutaj taką, powiedzieć, zmatowioną. To są takie paski, które trzyma się bardzo przyjemnie, natomiast dość są takie ostre, trudno powiedzieć, <laughs> ale można na nich nawet i paznokcie sobie wyszlifować. Natomiast świetnie się te ołówki trzyma. Tak więc takie dwie propozycje na dziś. Mam nadzieję, że przydatne. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.